Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska, 28 dzień listopada roku 2022. Witamy jak zwykle w sportowym podsumowaniu tygodnia Radia Płońsk. Będziemy mówić o mundialu. Na razie jeszcze słaby wystrój mundialowy, bo mamy też do przekazania kilka informacji lokalnych, które jesteśmy Wam winni z ostatnich dni, ale dzisiaj też przede wszystkim o mundialu. Już wkrótce gość w naszym programie, gość specjalny, który będzie się dzielił swoimi spostrzeżeniami na temat dotychczasowych meczów Polaków, a także innych drużyn. O tym w drugiej, trzeciej i czwartej części SPT. Ale tak jak przed tygodniem zaczynamy od lokalu, od tego, co się działo na naszym podwórku, a tutaj też rywalizacja w innych dyscyplinach. Powiemy przede wszystkim o tenisie stołowym, a także rozgrywkach halowej piłki nożnej. Nie zwlekamy, zaczynamy, czas nas goni, kochani, 3, 2, 1, start. Zacznijmy od tenisa stołowego. To był bardzo udany dzień dla tenisistów stołowych Gminnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Sparta Szczytno, którzy odnieśli dwie ligowe wygrane z drużynami Lux Kowala 8-3 i ULKS Wiktoria Jadar Jedliński 8-4. Punkty dla Spartan zdobywali Marcin Krzemiński, Artur Kujawa, Jarosław Olewnik i Grzegorz Lewandowski. Ekipa ze Szczytna po tych wygranych jest liderem rozgrywek trzeciej ligi Mazowieckiego Związku Tenisa Stołowego. Panowie, wielkie, wielkie brawa, no i obyście utrzymali się na tej pozycji już do końca rozgrywek. Jesień to czas tenisa stołowego, to nie jest żadna tajemnica, więc na hali Miejskiego Centrum Sportu i Rekreacji w Płońsku także w tym roku zainaugurowano nowy sezon turniejów dla amatorów w dwóch kategoriach wiekowych. W premierowych zawodach nie brakowało zarówno dobrze znanych graczy z poprzednich edycji, jak i nowych twarzy. W kategorii 2003 i młodsi po zaciętym meczu finałowym z Dominikiem Kochańskim ostatecznie zwyciężył Piotr Dytlow, który nie krył radości w rozmowie z naszym reporterem.
Na pewno nie było łatwo. Mecze były bardzo wyrównane, no ale jednak udało mi się wygrać. Jestem z tego bardzo zadowolony. Przeważyły o tym na pewno ciężkie treningi, poświęcenia. Generalnie to zacząłem grać w tenisa stołowego jakoś 5 lat temu, ale trenuję regularnie od roku.
Powiedział Radiu Płońsk Piotrek Dytlow. W starszej kategorii wiekowej ostatecznie pomimo urazu nogi najlepszy okazał się Marek Kamiński. Szansa do rewanżu dla innych zawodników już w grudniu. I czas na piłkę nożną. Jesteśmy po drugiej edycji Płońskiej Ligi Halowej w piłce nożnej amatorów i sytuacja w tabeli jest bardzo, bardzo ciekawa. W ostatniej kolejce nie brakowało niespodzianek, między innymi zajmująca po pierwszej edycji dziewiąte miejsce drużyna Smakoszy wygrała z jednym z faworytów do wygrania całej ligi, czyli drużyną Palrop 3-2. Aktualnie w tabeli liderem jest ADL Baboszewo, a kolejne miejsca zajmują drużyny FC Naruszewo i zespół Tynkpolu.
Kropeczka? Nie, przecinek, moi mili, bo przed nami teraz czas na mundialową wersję naszego programu. Paweł Wiewiórkowski, dziękuję za tą pierwszą odsłonę. Słyszymy się już za chwilę, już w zupełnie innej wersji, już z moim gościem, którym będzie, uwaga, Robert Jadczak. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska, witamy po przerwie. No i obiecany gość już z nami, już w studiu, postać bardzo dobrze znana wielu płońszczanom, postać, którą kojarzycie i z boiska, ale także z trenowania. Obieży świat światowy, gracz, który grał w wielu ligach, grał pośród wielu fantastycznych piłkarzy, a dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o sprawach mundialowych. Robert Jadczak naszym gościem. Witaj, Robert.
Cześć, dzień dobry.
Robert, to po Arabii, takie pierwsze twoje odczucia. Jesteś zadowolony? To wszystko już wstąpiło na takie tory, jakie powinno, czy jeszcze gdzieś widzisz pewne braki?
Znaczy, no na pewno można się cieszyć z wyniku. Takie turnieje mają to do siebie, że gra się o punkty, a nie o styl. No wiadomo, że za styl tutaj not nie dają. Najważniejsze to, co w sieci. No, wygraliśmy 2-0, z tego powinniśmy się cieszyć. Myślę, że nie jesteśmy też na straconej pozycji z Argentyną, bo po tych dwóch pierwszych meczach no, Argentyna też nie jest tym zespołem, o którym tam wszyscy tak mówili, że będą grali o Mistrzostwo Świata.
A po pierwszym kwadransie, po pierwszych 20 minutach ta gra twoim zdaniem zaskoczyła dopiero? Bo ja mam takie nieodparte wrażenie, że ten pierwszy kwadrans jeszcze był trochę taki meksykański, bym powiedział, w wykonaniu naszych piłkarzy. Jeszcze brakowało tam no, takiego spokoju. Zresztą no i początek drugiej połowy on też nie zaskakiwał. Co musi zmienić trener Michniewicz twoim zdaniem, żeby no, z Argentyną nie doszło do takiego momentu? No bo jeżeli z graczami takimi jak Messi bądź koledzy prześpimy ten kwadrans, to może być źle.
Znaczy meksykański lub chilijski, można tak powiedzieć, ale nie, no dużo lepiej weszliśmy w ten mecz. Na pewno wyszliśmy innym ustawieniem, bardziej odważnie. Moje zdanie jest takie, że nas nie jest stać, naszą reprezentację, ani nawet no, kluby piłkarskie nasze, oprócz może Rakowa Częstochowa, na grę trzema obrońcami. Te 4-2-3-1 to jest takie optymalne ustawienie naszej kadry.
Ja przed tym ostatnim meczem tylko się boję o to, żebyśmy czasem nie zagrali tego samego, co z Meksykiem. Także no, jeśli mamy odpaść z tych mistrzostw świata, to z honorem po jakiejś grze, a nie no, w ten sposób, że staniemy na 16 metrze, będziemy skoncentrowani tylko na wybijaniu i na przeszkadzaniu.
Drodzy Państwo, my tak trochę marudzimy, narzekamy, ale oczywiście dobrze życzymy naszej kadrze i bardzo jej gorąco kibicujemy. A może nam taki styl defensywny poniekąd pasuje, bo jak patrzymy w tabelę, 0 straconych bramek, jesteśmy jedną z niewielu drużyn, która gola na tym turnieju nie straciła. Może to jest nasz styl właśnie, taki trochę a la grecki z Euro 2004.
Znaczy, no, patrząc tak wstecz, największe sukcesy zawsze odnosiliśmy takim stylem. Nigdy nie graliśmy ładnie z polotem finezyjnie jak Hiszpanie i nie oszukujmy się, nigdy tak grać nie będziemy. Także no, moim zdaniem jedyna taka nasza, to co jest moim zdaniem do poprawy, musimy grać troszkę szybciej w piłkę. Popatrzmy na te inne drużyny. Wczoraj Maroko, Kanada. To są drużyny, które w rankingu FIFA są dużo, dużo niżej od nas. No ale oni się nie boją, wychodzą, grają do przodu. Mnie trochę przeraża, to znaczy ten drugi mecz może mniej, ale w tym pierwszym to naprawdę żal było na to patrzeć. Wiadomo, że trenera trochę rozumie, no to jest duża impreza, pierwszy mecz musi zacząć od jakiegoś punktu. No porażka prawdopodobnie skreśliłaby nasze szanse na w ogóle na walkę o jakikolwiek tam awans. No ale trochę więcej odwagi.
No właśnie, no to na to odwagę, drodzy Państwo, będziemy czekać. Stawiamy przecinek, kończymy to wejście antenowe, chwila muzyki, chwila informacji z regionu, a po nich wracamy z powrotem do Państwa. Wraca ze swoją opinią Robert Jadczak. Do usłyszenia.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Jesteśmy ponownie, witajcie. Robert Jaszczak, gościem specjalnym sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk, tej mundialowej odsłony SPT.
Powiedzieliśmy sobie już trochę o meczu z Arabią, są uśmiechy, tabela nie kłamie, drodzy Państwo, 4 punkty, 0 straconych goli, no i pierwsze miejsce przy biało-czerwonej fladze, to jest największa radość i satysfakcja dla nas. Przed nami spotkanie, no być może najważniejsze w tym wieku nawet bym powiedział, bo w takiej sytuacji na mundialu jeszcze nie byliśmy. Robert, jak podejść do tego meczu z Argentyną od pierwszych minut? Albo inaczej, jakbyś miał wejść w głowę trenera Michniewicza, myślisz, że dużo namiesza w składzie, czy wyjdziemy tym samym zestawieniem, co w spotkaniu z Arabią Saudyjską?
Obawiam się, właśnie ja się tego boję, że zagramy znowu bardzo defensywnie i jeśli by to ode mnie zależało, spróbowałbym zagrać z Argentyną wysoko, wysoko ich w ogóle złapać, zaskoczyć ich czymś. Jeśli damy im się rozbujać w trakcie meczu, no to możemy mieć duże problemy. No, nawet Arabia czy ostatnio Meksyk pokazał, że z nimi można grać w piłkę. Tak naprawdę Argentyna nic wielkiego nie gra. No, popatrzmy nawet na te inne drużyny, które miały być faworytami. No, na dzień dzisiejszy ciężko jest wskazać drużyny, którą można by było uznać za faworyta tej imprezy.
A twoim zdaniem, bo to też teraz taki temat, który się bardzo często przewija, jak zatrzymać Leo Messiego, bo on w spotkaniu z Meksykiem też udowodnił swój kunszt, zostawiony na chwilę świetna bramka zza pola karnego. Naklejamy plaster twoim zdaniem na Messiego, czy jednak nie można się koncentrować tak jednostkowo na tym genialnym piłkarzu?
Znaczy, no, moim zdaniem nie. No, Roberta Lewandowskiego też jak zostawisz na chwilę samego w polu karnym, to może strzelić bramkę. Myślę, że Argentyńczycy też się nie będą na tym aż za bardzo koncentrować. My też nie powinniśmy zwracać uwagi jakoś specjalnie na Messiego. Zresztą on też jakoś tam w ten turniej nie wszedł nie wiadomo jak, z przytupem. Strzelił bramkę, okej, ale tak naprawdę to na razie jest statyczny. Mi osobiście na przykład w meczu z Meksykiem niczym nie zaimponował. No, wiadomo, bramka jest bramką, ale tak z gry to można powiedzieć, że większość meczu przechodził.
Właśnie, a nasz lider Robert Lewandowski, jak ważny dla niego jest ten gol, tak z psychicznego punktu widzenia? Ty też grałeś z wieloma świetnymi napastnikami, którzy też no, mieli swoje słabsze momenty, zacinali się, tak mówiąc kolokwialnie, no to taki gol w takim meczu, jak bardzo on dodaje skrzydeł i jak bardzo on może takiemu zawodnikowi pomóc w takim turnieju, bo to też bo wiemy, że mundial jest specyficzny, tutaj każdy mecz ma olbrzymie znaczenie.
Znaczy nie wiem, bo jak ja grałem na jakichś tam tych sławnych napastników, to nie strzelali bramek.
No tak, Gianni Elber się zaczął w Pucharze Niemiec, jak graliście, to fakt.
<laughs> Także nie mam pojęcia, jak oni reagują. <laughs> Oczywiście żart, ale Pytanie było jakie?
Pytanie było o to, czy Robert Lewandowski po takim bramce, po tym golu w meczu z Arabią, no będzie już zupełnie innym napastnikiem, otworzy się, tak będzie mu łatwiej, jeśli chodzi z takiego mentalnego punktu widzenia.
No raczej tak, chociaż wiesz, no to jest piłka nożna, także wiesz, jest takie powiedzenie, jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz. To nie jest też takie proste. Każdy myśli, że Robert Lewandowski będzie tylko strzelał bramki, a to tak nie jest do końca. Żeby Robert strzelał bramki, to w ogóle drużyna musi na niego grać. No bo w Barcelonie czy w Bayernie Monachium wcześniej grał mu się dużo łatwiej, tam grał z lepszymi zawodnikami, miał więcej tych podań. Tutaj ten nasz styl, jaki polska reprezentacja prezentuje, to wiadomo jest taki, że on tych podań dużo mieć nie będzie. No ale miejmy nadzieję, że coś ustrzeli w tym ostatnim meczu, chociaż moim zdaniem ja uważam, że my awansujemy do 1/8. Dobrze by było, żebyśmy awansowali z pierwszego miejsca, wtedy prawdopodobnie byśmy trafili na Duńczyków, a to wtedy jest 50/50, chociaż też uważam, że reprezentacja Dania pod względem piłkarskim jest dużo lepsza od nas. No wiadomo, drugie miejsce to prawdopodobnie Francja i będzie bardzo, bardzo ciężko, ale już sam awans do 1/8 to by był naprawdę bardzo wielki sukces.
No właśnie, to o tym, co przed nami, jeszcze sobie pogadamy w kolejnym wejściu antenowym. Tam zapytamy też Roberta o jego typy, a także przeniesiemy się do Maroka, gdzie nasz gość wziął udział w wyjątkowym turnieju i będzie to też poniekąd nawiązanie do tego mundialu, ale to dopiero po przerwie.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, witajcie, jesteśmy ponownie. Robert Jadczak gościem sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk w tej mundialowej wersji. Sporo sobie powiedzieliśmy już o reprezentacji Polski, no to teraz czas, Robert, żeby też pogadać o innych meczach. Twoje największe zaskoczenie, jeśli chodzi o wyniki innych spotkań. Nie masz takiego wrażenia, że Europa się nie potrafi odnaleźć w tym Katarze, bo wpadka Belgii, wcześniej też Chorwacja straciła punkty i tak jeszcze pewnie kogoś mógłbym znaleźć w pamięci pośród drużyn mocnych europejskich, które no niekoniecznie sobie dobrze radzą na tym mundialu. Niemcy też, pamiętajmy właśnie, z Japonią porażka.
No tak, ale Niemcy ten mecz już mogli zakończyć dużo wcześniej. Byli praktycznie do tej pierwszej bramki Japończyków drużyną dużo, dużo lepszą. Wczoraj była niespodzianka Maroko-Belgia.
No ale ja ostrzegałem przed tymi drużynami.
Klimat ma wpływ na europejskie drużyny?
Znaczy myślę, że klimat nie, ale oni grają bardzo dobrze w piłkę. Wiadomo, że my nie obserwujemy jakichś lig azjackich czy innych. Myślimy, że tam w piłkę grać nie potrafią, a to jest niestety, to nie jest prawdą. Także tu jeszcze nie jedna niespodzianka na pewno na tym turnieju będzie. No zobaczmy ten wczorajszy mecz Belgia-Maroko. No czy nas, na przykład naszą reprezentację w ostatnich latach stać było na grę z Belgami tak otwarty futbol?
Bez wątpienia nie.
No nie, właśnie, także tu masz odpowiedź.
To trochę na wspominajki cię teraz wezmę. Wróćmy, cofnijmy się o kilka ładnych lat wstecz. Turniej w Maroku, w którym brałeś udział.
Kilkanaście.
Kilkanaście, no właśnie. W ogóle się, drodzy Państwo, nie starzeje, co widać na załączonym obrazku. Mistrzostwa Świata drużyn wojskowych. Też grałeś w podobnym klimacie, w podobnym gdzieś miejscu geograficznym. Jak wspominasz ten turniej? Jak wy się wtedy do niego przygotowywaliście, do konkretnych spotkań? Co było takie najtrudniejsze?
Znaczy, powiem ci tak, no z tego co sobie przypominam, to było bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Nie wiem, 30 lat temu? Prawie.
Prawie, chociaż myślałem, że jesteś młodszy.
Znaczy, no ja też myślałem o tobie. Mówili mi właśnie, że będziesz miał postawione włosy, ja sobie postawiłem, a bardzo ciężko się biega. Ja z tego, co sobie przypominam, wiadomo, po meczu dwóch, trzech, czy po paru treningach jakoś to wejdziesz w to wszystko, ale z tego, co sobie kojarzę pierwszy mecz, jak wyszliśmy na pierwszą rozgrzewkę, to wszyscy byliśmy w szoku, nie? Po dwóch, trzech minutach miałeś zaschnięte w gardle i nie było czym oddychać. W ogóle dziwne wtedy dla mnie było to, że w szatni na przykład nie było, nie przypominam sobie, że była woda, tylko były obrane pomarańcze. Leżały w takich skrzyniach i te pomarańcze w przerwie sobie jedliśmy. No ale nie jest łatwo. Wiadomo, te drużyny, które te azjackie, mają dużo, dużo łatwiej. Także no, myślę, że jakaś niespodzianka w tym turnieju może być, nie? Naprawdę te niektóre drużyny grają bardzo, bardzo dobrze w piłkę. Bardzo szybko. Zobacz, jak oni biegają. Teraz popatrz na naszą reprezentację. Wiem, że ktoś powie, że narzekam. No nie ma na co narzekać, bo mamy 4 punkty i tak jak przed turniejem mówiłem do kolegi, że z Argentyną będziemy grać o awans i gramy. Cały czas jesteśmy w grze. To przez ostatnie lata tego nie było. No ale no zobaczymy.
Tak, czekamy na to ostatnie spotkanie. Ty lubisz zabawić się trochę hazardowo?
No raczej nie. Ale mogę się z tobą zabawić.
Raczej nie, ale do małej bukmacherki cię zaproszę mimo wszystko.
Dobrze.
Jakbyśmy mieli dzisiaj, jesteśmy jeszcze w trakcie drugiej kolejki fazy grupowej, jakbyś miał obstawić no taką pierwszą czwórkę drużyny nawet, które trafią do tej strefy medalowej, to na kogo byś dzisiaj zaryzykował i postawił?
Na pewno Hiszpanów.
Niemcy. Znaczy wiesz, teraz akurat nie mam...
A Brazylia zachwyciła cię tym pierwszym spotkaniem?
Nie, nie za bardzo. No na pewno te dwie drużyny. Może jeszcze się obudzą Belgowie, Holendrzy. Mi na przykład się podobała gra Niemiec. Wiadomo, potknęli się na Japonii, ale wczoraj zagrali bardzo dobry mecz. Widać, że te zmiany, które trener niemiecki w trakcie meczu zrobił, dały taki dodatkowy impuls i moim zdaniem Niemcy w składzie bez Müllera i paru innych takich doświadczonych zawodników mogą grać dużo, dużo lepiej.
A spodziewasz się jakiejś niespodzianki już w tej fazie pucharowej? Wiadomo, ten mundial jest specyficzny, bo nie było przygotowania reprezentacji do niego takich dłuższych na obozach, tak jak to było przed innymi wielkimi imprezami. Tutaj wszyscy przystąpili do tego turnieju z marszu. To też jest taki handicap dla tych teoretycznie słabszych drużyn właśnie podczas tego mundialu, albo może być taką przewagą?
Właśnie śmiałem się przed mistrzostwami, że my możemy w tych mistrzostwach coś ugrać, bo nie będzie obozu przygotowawczego, bo zawsze po tych obozach przygotowawczych bardzo źle wyglądaliśmy. Inne drużyny biegały przodem, a my zawsze tyłem. Także może tutaj, może my będziemy takim czarnym koniem. No nigdy nic nie wiadomo, to jest turniej, to jest tak naprawdę wchodzisz do 1/8, wychodzisz z grupy i to jest jeden mecz, tam wszystko się może zdarzyć. A czemu mielibyśmy na przykład, nie wiem, jeśli wyjdziemy z grupy, nie pokonać Francji? To jest sport, tu nie ma pewniaków. Także tu pewniacy są tylko na papierze, a wiesz, wychodzisz na boisko, sędzia gwizdże i tam tak naprawdę to ani trener, ani nikt inny nie ma na to wpływu, co nam się na tym boisku dzieje, tylko piłkarze.
To na koniec, drodzy Państwo, do tej kamery, Robert. Miejsce, które zajmie Polska na tych mistrzostwach, twoim zdaniem, do jakiej fazy udaje się dojść? Do tej kamery, o do tej.
Trudne, do tej kamery, trudne pytanie zadałeś. No wiadomo, ja jako kibic, jako Polak chciałbym, żeby zaszli jak najdalej, ale myślę, że tak 1/8 byłaby wielkim sukcesem.
To ja, drodzy Państwo, podbijam ćwierćfinał, przecinamy. Państwo przecinają, o właśnie, w sposób symboliczny ten zakład. Słowo się rzekło, obserwujemy. Tylko nie ustaliliśmy, o co zakład.
O te 50 pompek.
O te 50 pompek. Bardziej myślałem o barszczyku z uszkami, ale to dogadamy już tak.
Ja myślałem, że myślałeś o innym barszczyku, no ale to myślisz o barszczyku z uszkami.
To już dogadamy, tak. Poza kwestiami antenowymi te sprawy, drodzy Państwo, oczywiście je przekażemy jak najbardziej.
Jeszcze mogę coś? Tak, przy okazji chciałbym pozdrowić Swoich trenerów z Płońska, z byłej Tęczy, pana Michała Mazurowskiego. Dużo zdrowia, panie Michale, i pana Zbyszka Mazurowskiego, który także miał ostatnio problemy ze zdrowiem. Życzę wam dużo zdrowia. I Arceuszów z Finlandii. Dzięki, Arcy. Tu będziesz wiedział już za co ci dziękuję.
Tak, postaci bardzo ważne i nawet po części pomnikowe dla piłki płońskiej. Przyłączamy się do tych życzeń Roberta. Dziękujemy za ten odcinek. Trzymamy kciuki. Liczymy, że no, w tą środę najbliższą będziemy w tak entuzjastycznych humorach jak w ostatnią sobotę i będziemy żyć tym mundialem w kolejnych dniach. Robert Jadczak był dzisiejszym gościem. Dziękuję Ci, Robert, ślicznie.
Dzięki.
Do zobaczenia, nasi kochani, już za tydzień. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.